Witam. Chciałem dzisiaj pokazać takie moje ulubione miejsce z, z pniarkiem obrzeżonym. W sumie nie jednym. Pokażę tutaj, jak ten pniarek obrzeżony wygląda. Kurczę. O. Najgorzej z tą ostrością. Proszę zobaczyć, w ilu miejscach on się zawiązał. Tak wygląda ten pniarek obrzeżony. Trochę pada dzisiaj, więc może być ciężko, żeby pokazać. Tu jest taki wielki. Tu są mniejsze. Także na ten naj, najlepiej będzie można pokazać. Chyba że o, tam proszę jeszcze zobaczyć następny. A ten jest taki. Ten pniarek obrzeżony. Piękne są, bo są pięknego koloru. To drzewo akurat jest całe ubrane w te pniarki. Z spodu go chciałbym pokazać, ale chyba będzie trudno. W każdym bądź razie jedno takie ulubione moje drzewo tutaj w moim lasku. No, znaczy nie mówię, ale mój, który odwiedzam. I te piękne pniarki. Pozdrawiam.